Cześć kochani i kochane, witam Was serdecznie, zapraszam do nowego filmu. Tam w tle ten bałagan to są ubrania, o których dzisiaj będzie mowa, także przepraszam. Tam w tle tam jest mój pies, który się obciera o mój czarny płaszcz, który ten płaszcz właśnie zaraz będzie w jego sierści i w ogóle, i w ogóle. W każdym razie dzień dobry. Dzisiaj lecimy z filmem. Nagrałam ten film już raz, to było kilka miesięcy temu i obiecałam wtedy, że będzie co miesiąc. I teraz już będzie co miesiąc. <laughs> Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to w zeszłym tygodniu wrzuciłam taki film z update'em, co się dzieje w moim życiu i w ogóle, w ogóle. Mam taki okres przejściowy, że tak powiem, w życiu, ale będę regularna z tymi filmami, bo bardzo je lubię. Gwoli przypomnienia, to jest film, który nazywa się Mój modowy miesiąc. Z racji tego, że ostatni był w listopadzie, to stwierdziłam, że po prostu zrobię moja modowa zima. I jakby pytania z tego filmu to są pytania, które są w rackowym kalendarzu na ten rok 2019. Tutaj w tym kalendarzu co miesiąc takie podsumowanie modowe miesiąca i to jest właśnie mój modowy luty na przykład był. I tu są właśnie te pytania, na które będę odpowiadać w tym filmie i mam nadzieję w następnych comiesięcznych filmach. Także lecimy. Na przyszłość muszę jakoś lepiej to wszystko ogarnąć, sobie załatwić wieszak, na którym będę wieszać ubrania, o których będę mówić, bo to jest do pierwszego pytania. I pierwsze pytanie to jest najczęściej nosiłam. I tu mam wypisane, bo sobie wypisałam jakby na przestrzeni tej ostatniej zimy. Najczęściej nosiłam jednokolorowe bluzy, koszule, czapki, jedwab, krótkie sukienki do długich płaszczy. Także lecąc, to są jakby moje skróty myślowe. Jeśli chodzi o czapki, uwielbiałam tego typu czapki. Takie proste beanies, beanies w różnych kolorach. Mam to, mam niebieską, mam czarną i w przeróżny sposób, w przeróżnych kombinacjach nosiłam je i noszę je wciąż do wszystkiego. Dla mnie takie czapki to nie są tylko czapki grzejące głowę, ale czapki, które noszę jako stylówę do czegoś, do bluzy, czegoś takiego po prostu lubię. Czerwona czapka, mam niebieską taką ostrą i mam czarną i po prostu je uwielbiam. I je kupiliśmy w Primarku, pamiętam, z Tomkiem, one były bardzo tanie. To jest niestety 100% akryl, ale kosztowały około 2 funtów za jedną, coś takiego i naprawdę robią to, co mają robić i są naprawdę super. Potem właśnie, że nosiłam jednokolorowe bluzy albo ogólnie takie duże bluzy. Tu mam na przykład trzy, które mam i które bardzo kochałam i które męczyłam. Ta szara bluza to jest bluza z Geant, coś takiego, kupiona chyba w TK Maxie z 2-3 lata temu, ona nie jest wyprasowana, ale to jest taka zwykła, oversize'owa bluza o odrobinę męskim kroju. Lubię, że jest szara, bo do wielu rzeczy pasuje. Noszę je do jeansów, tak na przykład wrzucone w pasek, albo do spódnic takich plisowanych, do czegoś takiego. Takie bluzy zawsze noszę. Potem mam tę bluzę, którą uwielbiam, to jest z tej firmy Essential Antwerp. Nie wiem, nigdy tego nie potrafię wypowiedzieć. Jest do prania, także proszę nie patrzeć na tę brudną górę, ale muszę to zrobić ręcznie.
Bo tu są cekiny i to jest napis That's Bananas, czyli to jest jakby szalone. Jest bardzo fajna, bardzo ciepła, znowu oversize, uwielbiam w niej podwinąć sobie rękaw, właśnie też do plisowanej długiej spódnicy, albo na sukienkę, albo do takich szerszych jeansów, po prostu uwielbiam i na to jakiś taki fajny, rozpięty płaszcz, wyglądały super. I też znowu w Primarze kupiliśmy z Tomaszem kilka tego typu bluz, to są bluzy z działu męskiego i to jest chyba, tak, XL-ka. I kupiłam taką, kupiłam ostro żółtą, kupiłam w takim kolorze terakoty. I jeszcze Tomek chyba kupił lawendową i są świetne, chodzimy w nich na zmianę. Dla mnie ta może robić jako tunika, mogę w niej chodzić nawet do leginsów i znowu do jakiegoś albo płaszcza też na przykład zielonego, albo niebieskiego, albo czerwonego. Robię takie zestawienie ostrych kolorów, wiecie, ta zieleń z czymś, albo ta żółta. Żółtą zostawiam właśnie w Polsce. Tą terakotową wziął mi właśnie Tomasz, dlatego nie tylko tę pokazuję, ale wielkie, grube jednokolorowe bluzy i one znowu w Primarze około 5-6 funtów kosztowały. Nosimy je codziennie z Tomaszem praktycznie na zmianę, no może nie codziennie, ale non stop, wałkujemy, pierzemy i akurat tych bluz jakość jest ok i te mogę polecić, jeżeli chodzi o ten niesławny, nieszczęsny niestety Primark, Primani. Jeżeli chodzi o koszulę, to uwielbiałam na przykład tę koszulę również do leginsów albo do spódnic, taki bardziej oversize'owy sposób. To jest koszula kupiona na wyprzedaży w Zarazie, czyli w Zarze. To jest wielka, wielka koszula o bardzo prostym kroju i tutaj znowu wzięłam sobie L-kę, żeby ona była taka naprawdę wielka. Wyróżnia ją ten kołnierzyk, który jest w panterkę i on jest takiej dosyć delikatnej tkaniny. Tutaj ma jedną kieszonkę, zawsze ją podwijam. Ona jest naprawdę wielka, ona jest takim wielkim, wielkim nietoperzem, więc jak nie lubicie chodzić w prześcieradłach, to to Wam się nie spodoba. Ale no, kupiłam, tak jak mówię, na przecenie w Zarze. Noszę ją, odkąd ją kupiłam, absolutnie non-stop. Do bardzo wielu rzeczy pasuje, naprawdę. I ten akcent z lekką panterką bardzo mi się podoba. Jest odrobinę za krótka, żeby była tuniką, sukienką, bo ma tutaj takie chyba wcięcie do góry. Tak, ona jest z tyłu dłuższa, z przodu krótsza, ale do getrów, do spódnic, do jeansów tak wpuszczona, właśnie zawinięta, wygląda zarąbiście, bardzo mi się podoba, tak bardzo fajnie oversize'ową. I potem też jeszcze jedna Zara, też kupiona na wyprzedaży, to jest... <laughs> Ona idzie teraz do prania, dlatego jest taka wymięta. To jest jedwabna koszula z Zary. Jak jest wyprasowana, to wygląda ładniej. I to jest ta sama historia, co ta biała, ona też jest jakaś taka duża, też wzięłam L-kę. No i ta jest jeszcze lepsza, bo to jest, wiecie, jedwab, przepiękny kolor, który podkreśla gdzieś tam, wydaje mi się, moje oczy. I tą już można nosić na miliard sposobów, bo jest dosyć cienki ten jedwab, ona jest bardzo taka poddająca się, miękka, nie sterczy w żaden sposób. To nawet będzie pasowało ludziom, którzy nie lubią normalnie oversize'owych rzeczy, bo ją można tak założyć, tak ubrać, tak narzucić, że nie będzie w żaden sposób odstawać. No i tę koszulę naprawdę magluję non-stop. Kiedy tylko nie wiem, co na siebie włożyć, wrzucam tę koszulę, odrobinę takiej właśnie złotej biżuterii Do bardzo, bardzo, bardzo wielu rzeczy mi pasowało. Chodziłam też chętnie w jedwabnych sukienkach. Tutaj właśnie sięgnę po jedną. Mam taką boską, kupiłam ją na ASOSie i to jest dział ASOS White, czyli takiej bardziej designerskiej kolekcji. I to jest też jedwab. Ona jest taka, wiecie, midi, jest bardzo fajny, ciemnoherbaciany kolor, ona jest taka podstrzępiona tutaj na dole, jest naprawdę ekstra i jest super zrobiona, bo ona jest jakby zrobiona na lewo. W środku jest błyszcząca, to jest ta błyszcząca strona jedwabiu, a tu jest ta matowa strona z jakby przeszyciami, ona tak ma być, taka dekonstrukcja lekka, także rewelacja. Do tego właśnie jakaś ciężka bluza, czapka, duży płaszcz i to była moja właśnie stylowa bardzo często. I też bardzo lubiłam nosić, tak jak mówię, krótkie spódniczki, krótkie sukienki, do tego duży płaszcz, wysokie kozaki, czapka i jakaś taka wielka torba i nie wiem, jakoś tak lubiłam ten vibe. I ostatnio właśnie miałam takie zestawienie non-stop, czarny na czarny na czarnym, bo uwielbiam mieć na przykład wszystko na czarno, tak monochromatycznie, ale w różne faktury tej czerni, o nie? Jakby tu mamy taką sukienkę, ona jest, nie wiem, jak to nazwać, ona wygląda trochę jak sztruks, ale to nie jest sztruks, także jest w prążki. Do tego noszę mój wielki, czarny, wełniany płaszcz, który jest po prostu czarny, ale wełniany. Do tego noszę moją czarną, skórzaną torebkę, która ma odrobinę brązu, ale wiecie, też jest czerń, tylko w innym odcieniu. I mam też tego takie fajne botki, które też właśnie miałam dokładnie tego zestawienia. One są chyba gdzieś z ASOSa i one są czarne, to są czarne botki zamszowe, one są tak fajnie wiązane, luźne, tak wiecie, zwisają. I czerna, czerni na czerni. Krótkość sukienki jest równoważona przez oversize płaszcza, przez te luźne takie buty, które nie są za bardzo wyzywające, przez tę taką bardzo casualową, luźną też torbę, to wszystko się gdzieś tam równoważy. Bo nie lubię mieć za krótkie sukienki, tylko krótka kurteczka i taka być cała, wiecie, kusa ten. Lubię, jak coś jest takie zrównoważone. To jest sexy, ale na to nałożymy wielkie prześcieradło i wyglądamy bardzo gdzieś tam cool. Dobra, kolejne pytanie brzmi, najwygodniej było mi w... I tu mam wpisane sztruksy Zara. Nie ukrywam, że w tym roku chyba po raz pierwszy zrobiłam takie większe zakupy na stronie Zary, jak była promocja, taka przecena, taka ostatnia, ostatnia wyprzedaż. I kupiłam kilka rzeczy, bo one były tak tanie, one były tańsze niż rzeczy z lumpa. Mój pies się usadowił na poduszkach, on wie po prostu, jak pozować. I kupiłam między innymi takie sztruksy, one są znowu duże, oversize'owe, to jest L-ka. I one po prostu lecą mi totalnie z tyłka. Na początku jeszcze były takie fajne, takie trochę luźne, ale teraz muszę mieć do nich pasek i muszą po prostu gdzieś tam być tym paskiem ściśnięte. Ale tak mi się podoba to, że one są takie wielkie. Wrzucałam w nich gdzieś zdjęcia na Instagramie. Wielkie sztruksy już są teraz wyprane. Ja je podwijam, bo są naprawdę ogromne. Tutaj jest w pasku, są ten tutaj właśnie w pasie są ściągnięte paskiem i często na przykład mam do nich tę właśnie zieloną koszulę jedwabną, taką wciśniętą gdzieś tam z przodu. Uwielbiam je. Albo tak casualowo, ale też zajebiście wyglądają do szpilek. I następne pytanie są, Ulubione buty. Jedne z ulubionych butów to były te szpilki. Ja je kiedyś, nie wiem skąd mam, być może z lumpa nawet. I one są z New Looka, to są taka panterka, ale wiecie, taka niewyzywająca panterka, bo taka trochę rozmyta. I do tych butów jakiś fajny top, fajna właśnie czapka, tak na luzie. No wyglądało to zajebiście, bo są takie wielkie, luźne spodnie, które mają być luźne i są niesamowicie wygodne, bo to są sztruksy bardzo, bardzo miękkie. Jedyny minus, widzę, że moje się zafarbowało od Domestosa na tyłku, czyli cholera. <laughs> A są takie, takie fajne. No i przechodząc zgrabnie do tej odpowiedzi, ulubione buty. Jak byłam w Polsce, na pewno chodziłam w emu wielkich moich chyba ośmioletnich, które pamiętam, że sprowadziłam kiedyś ze Stanów, ale zostały w Polsce na śniegi. Ale jeżeli chodzi o obcasy, to, a jeżeli chodzi ogólnie o buty, to no to mam swoje botki standardowe, ale dosyć często dziwo chodziłam gdzieś tam w obcasach, no bo w UK ta zima była dosyć łaskawa, nie było za dużo śniegu, zresztą jak zwykle, i bardzo często chodziłam w obcasach, do nich miałam na przykład skarpetki i w ogóle, i w ogóle. Na przykład właśnie chodziłam w tych obcasach, to jest zwykła, klasyczna szpilka New Look, to nie jest skóra, ale wyglądają bardzo, bardzo dobrze i co jest fajne i ważne, że nie szkoda mi ich wziąć na imprezę albo do knajpy, albo gdzieś, gdzie mogą ulec zniszczeniu, także to jest numer 1 New Look. Potem odkryłam markę butów, które kocham, to są Michaela Korsa szpilki, ja kupiłam w TK Maxie i tak jak nie lubię firmy Michael Kors, tak jednak ich obcasy są wyprofilowane po prostu idealnie do mojej stopy. To są najwygodniejsze buty, jakie mam, właśnie Michael Kors i to są akurat takie jakby welwetowe ze złotymi, takimi złoto-srebrnymi tutaj lamówkami jakby. Tu jest niestety ich małe logo, jest mała platforma, <clears throat> są takie troszeczkę w starym stylu, więc to mi się podoba, no ale najważniejsze jest to, że to są tak idealnie wyprofilowane do mojej stopy akurat buty. Ja mam wysokie podbicie, też mam jakby przeciwieństwo płaskostopia, mam taki ten łuk, wiecie, wysoki, muszę tutaj mieć dużo tego podparcia, jakby zawsze coś daję sobie żelowe wkładki, ale te są wyprofilowane jak kapcie, kocham absolutnie. I niesioną tym faktem kupiłam jeszcze jedne szpilki od Korsa i te już są troszeczkę inne, bo to jest brąz, one są zamszowe, mają tutaj złotą klamrę i one są na takiej dużej platformie, one są takie bardziej w stylu lat 70., świetnie wyglądają takich właśnie grubych, pasiastych, czy takich rajstop, takich prążki albo takich wielkich skarpet, bo to jest coś, co ubiorę bardziej elegancko albo do delikatnych rajstop. Natomiast to już jest taki funk, to są lata 70., to są dzieci kwiaty, na pewno je też wychodzę i po raz kolejny są rewelacyjnie wyprofilowane, czyli po prostu Kors ma coś z tym wyprofilowaniem, że pasuje mojej stopie. I ostatnie buty, które jeszcze nie skończyłam wychodzić, ale ja kocham, to są buty z ASOSa, je też kupiłam gdzieś na przecenie i to jest zamsz, mają trochę ćwieków i mają się takie fajne, wiecie, bardzo modne łączenia, nieważne.
Podoba mi się też obcas, który jest bardzo fajnie cofnięty, to nadaje im takiego dosyć nowoczesnego charakteru, takiego sznytu i też przez to są bardzo wygodne, że ten obcas jest taki duży i masywny. Znowu są dosyć fajnie wyprofilowane i są nieludzko wygodne, bo oprócz tego, że mamy paski, mamy też pasek wokół kostki, który nam trzyma to wszystko stabilnie. Kolor jest prześliczny, bo to jest taki bardzo ładny rudy i również będą fajne i do jeansów, i do jakichś takich na przykład tych sztruksów, i do jakichś takich fajnych letnich sukienek. Myślę, że na wiosnę i w lecie wychodzę je bardzo, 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 a nie były za drogie, no i są skórzane, także na pewno był to jeden z moich ulubionych butów. Kolejne pytanie to było pytanie o ulubioną torebkę i mam tutaj dwie. Po pierwsze to jest mój Louis Vuitton Noe, o którym mówiłam, ja go kupiłam na Vestiaire Collective i ja pamiętam, że nagrywałam o nim jakieś filmy. Ja za niego dałam około 200 funtów, za niego mówię, za ten worek, bo to jest ich klasyczny stary worek, stara wersja. I któraś z Was mi zwróciła uwagę, że na jednym z filmów ja mówiłam, że ja zapłaciłam za niego 50 funtów. Musiałam mieć jakieś zapalenie ostre mózgu, że coś takiego powiedziałam, bo na pewno kosztowała około 200, 200 coś funtów. Jeszcze raz na stronie Vestiaire Collective, oryginalny stary Louis Vuitton, lubię, bo ma tą patynę, ma te takie, wiecie, stare jeszcze paski. Tutaj włożyłam jakiś inny ten, ale muszę znaleźć jakiś fajny. Wcześniej miałam apaszkę, ale na zimę bardziej pasuje mi taki sznurek. I pasuje mi do bardzo wielu właśnie stylizacji takich ziemistych, do wielkich, a czy w kolorach ziemi, do wielkich płaszczy, do właśnie tych sztruksów, do czarnych golfów. Gdzieś tak bardzo fajnie mi się ostatnio w tą zimę sprawdziła, także bardzo często po nią sięgam. I też często sięgam po tę małą torebkę z firmy Osprey London. I to jest taka typowa, wiecie, mini torebka, ale lata wczesne 2000. Kolor jest przefajny, bo to jest taki jasny, znowu zgaszony róż. To jest skóra. Powiem Wam, że jest strasznie brzydka i wiem o tym, że jest strasznie brzydka, ale jest tak funkcjonalna i tak mi się podoba przez tą swoją brzydotę. Ona leci po prostu pod pachę i macie ją wszędzie, nie spada, nie rusza się, mieści tam się niezbędne minimum, czyli telefon, karty kredytowe i snack dla psa na przykład. I teraz jest akurat pusta, więc nie wygląda za ciekawie, ale jeżeli cokolwiek tam wrzucę, to <laughs> na przykład chusteczki, to jest naprawdę fajna, gdzieś tam mi się bardzo, bardzo podoba, no i ten krój torebki, ale to właśnie takie 2000, 90. bardzo, bardzo będzie wracał w tym sezonie, jestem przekonana, także przetrząśnijcie swoje szafy albo szafy mam albo ciotek, bo te kształty będą wracały i naprawdę była ze mną prawie wszędzie ta torebka, bo do bardzo, bardzo wielu, o dziwo rzeczy mi pasuje po prostu. Patrzę na kolejne pytanie, wróciłam do i rzeczą, do której wróciłam najbardziej ostatnio w tę zimę teraz, jest blond. Jest po prostu mój blond. Dla mnie włosy i nasza fryzura, przede wszystkim kolor włosów, to zdecydowanie jest coś, co nas w jakiś sposób określa, nadaje ton naszemu wyglądowi, pomaga nam w dobraniu ubrań, nadaje ton naszemu stylowi. No i wróciłam do mojego blondu, także to jest moje najważniejsze akcesorium ostatnio, coś do czego wróciłam.
I ja w blondzie jestem chyba tak do końca, znaczy nie jest tak, że ja się w jakichś włosach czuję mniej sobą, a w jakichś bardziej, ale gdzieś tam mentalnie chyba jestem najbardziej blondynką. Chciałabym być piękną, wysublimowaną albo taką mroczną szatynką, dlatego często farbuję na ciemne włosy, na ciemno, ale jednak w blondzie wyglądam najbardziej jak ja chyba, tak wewnętrznie, zewnętrznie, czuję się najbardziej sobą. No i blond gdzieś tam narzuca też dużo moim stylizacjom, trochę go teraz zapuszczam, ten blond mój, czyli te moje włosy. No i na pewno to jest to, do czego wróciłam, to jest taki najmocniejszy statement, jak się mówi po angielsku, czyli moje blond włosy. Kolejne pytanie to jest ubranie, dodatek, który daje mi najwięcej radości i ostatnio ta czapka. To jest taka ta zwykła czapka, wiecie, tego typu, którą się tak nosi. Ja ją uwielbiam, ona jest tak prosta i tak fajna, plus mam taką starą bandamkę obgryzioną, w której mój pies również chodził, ale ją wybrałam. I noszę to tak, że właśnie mam bandamkę, mam czapkę, może za dużo z tym, ale to jakiś czarny płaszcz, ta właśnie krótka sukienka i chodzę jak taki mały łobuziak. I ta czapka, nie wiem, w jakiś sposób daje mi tyle szczęścia i radości, po prostu ją kocham. Ja ją też właśnie zamówiłam w Primarze, jest bardzo prosta, ma takie złote guziczki, kosztowała dosłownie kilka groszy, ale jest super, do wszystkiego mi pasuje. To jest moja radość ostatnio i prawdopodobnie zostanę tak już do końca filmu. Patrzę na kolejne pytanie, najlepszy zakup i muszę po niego sięgnąć. Albo przeskoczę pytania. Modowe rozczarowanie to dla mnie były rajstopy, bo ja w zimie lubię chodzić w sukienkach, lubię mieć rajstopy, lubię rajstopy po prostu, kiedyś są dobre, ale nie cierpię niefajnych rajstop i nie cierpię, kiedy botki obcierają mi rajstopy, albo takie, wiecie, jak mam botki do kostek albo do kolan, mam nowe, grube rajstopy i są całe skulkowane przez to, że te buty mnie szarpią, nie cierpię tego. I udałam się w misję, podczas do której chciałam zakupić idealne rajstopy. I znalazłam rajstopy firmy, jak one się nazywają? Wolford. To jest taka bardzo, bardzo znana firma. Oni mają przepiękne, stare sesje zdjęciowe, mają olbrzymią historię, jeżeli chodzi o te rajstopy. No i kupiłam takie zwykłe, czarne rajstopy i powiem Wam, że to odmieniło moje życie. Nie będę Wam pokazywać rajstop, bo są po prostu rajstopy, także nie ma się czym jarać. Ale są tak wygodne, tak fajnie nie zjeżdżają z pupy. Rzeczywiście, wiecie, najgorzej jest, jak mam rajstopy, nawet jak kupię za duże na mnie, czy jakiekolwiek, to zawsze gdzieś tam mnie uwierają, zjeżdżają, coś mi nie gra, coś mnie wkurza. Te są, nie wiem, jest jakiś fajny materiał, że naprawdę przylegają w fajny sposób, są bardzo miękkie, niewyczuwalne i leżą po prostu idealnie i przez cały dzień mnie w żaden sposób nie wkurzają i na razie jeszcze żadne botki mi ich nie otarły, także to jest dosyć, dosyć droga sprawa. Ale to są, wiecie, z tych takich grubszych rajstop, więc mam nadzieję, że troszeczkę mi wytrzymają i naprawdę to był jeden z najlepszych zakupów, bo ja tak jak mówię, bardzo często śmigam w sukienkach i spódnicach właśnie w zimie też. No i porządne rajstopy to jednak była fajna sprawa. I też zaopatrzyłam się, bo szukałam jakichś takich fajnych leginsów, zaopatrzyłam się, teraz są na lewo, w leginsy znowu legendarnej firmy Spanx, czyli to jest ta firma, która robi majty ściągające, te takie wszystkie ściągające rzeczy dla gwiazd. I oni, wyobraźcie sobie, robią też leginsy. I ja wzięłam leginsy, które się nazywają, nie wiem jak, ale <laughs> wszystkie nazwy i linki będą w opisie tego filmu. I to są leginsy takie po prostu, wiecie, zwykłe, I one mają bardzo wysoki tutaj stan. To jest ich stan i można go mieć albo tak, albo go można sobie w jakiś sposób tam wywinąć. I one rzeczywiście trzymają nam brzuch. Naprawdę one nie są jak majty ściągające, nie jest tak, że <gasps> jesteśmy na bezdechu, ale trzymają to, co trzeba w miejscu. Jest troszeczkę mniej fałdowania, jesteśmy takie trochę bardziej wygładzone, nogi też są takie trochę utrzymane w miejscu. Nie wiem, są fajne, są po prostu fajne. Mają rzeczywiście, lekko trzymają, czujemy, że mamy na sobie leginsy, to nie są takie totalne szmaty bawełniane, ale nie utrudniają nam życia, nie utrudniają nam oddychania, są bardzo, bardzo fajne. Jeżeli szukacie fajnych leginsów i macie gdzieś tam troszeczkę kompleksu na temat fałdowania się waszego ciała albo czegoś takiego, to to jest fajna sprawa. Można w nich normalnie się nażreć, nie ma z tym żadnego problemu, fajnie wyglądają pod coś właśnie bardziej dopasowanego, albo też niekoniecznie, ale po prostu dają mi tę pewność, że jakiś, nie wiem, jak się czegoś najem, to mi nie będzie wystawał brzuch albo coś takiego, a z drugiej strony nie ograniczają możliwości mojego oddychania, także bardzo fajny zakup. To były dwa takie zakupy, które są niby mało ekscytujące i to są rzeczy, na które normalnie nie wydaję dużych pieniędzy, ale rzeczywiście zrobiły wielką różnicę, czyli porządne rajstopy i porządne leginsy to były naprawdę bardzo, bardzo dobre zakupy. I jeszcze jedno mam fajny, fajny, fajny zakup. To jest sukienka, którą kupiłam właśnie, jak byłam w Polsce. Kupiłam ją na przecenie w Reserved naszym polskim. I to jest taka sukienka, taka nigdy, taka naprawdę niby nic. Wisiała na tym wieszaku, wisiało ich dużo i ona jest długa, ma długi rękaw, ma u dołu taką fajną falbankę i ma fajny kołnierzyk. Materiał jest bardzo, bardzo sztuczny, to jest prawdopodobnie jakiś taki poliester z tych takich, co wiecie, jak się wypierze i wywiruje, to za chwilę są suche. I ja z tej sukienki po prostu nie mogłam wyjść przez chyba 3 tygodnie. <laughs> Ona jest tak fajna, tak wdzięczna, tak kobieca. Znowu bardzo dużo w niej zdjęć wrzucałam na Instagram, bo można ją ubrać tak bardzo klasycznie, do jakichś eleganckich butów i czegoś, wyglądać tak babciowato, ale też można ją ubrać bardzo rock'n'rollowo, bardzo nowocześnie. Nie wiem, strasznie jest fajna i nie była taka, chyba około 40 zł kosztowała ta sukienka, nie była taka droga, chciałam powiedzieć, ale po prostu jest świetna i jest tak ładnie uszyta, tutaj odcięta w pasie i ma te swoje szalone kolory. To był kolejny bardzo, bardzo, bardzo dobry zakup. I ostatnie pytanie to jest, przydałoby mi się 3 kropki schudnąć i zacząć ćwiczyć. Po prostu to by mi się przydało. Dopóki odrobinę nie wezmę się w garść, bo ja cały czas udaję, wiecie, jest marzec, nie? Jest połowa marca, a ja cały czas udaję, że jest zaraz po świętach, o, jest jeszcze grudzień, to jeszcze my możemy wpieprzyć to ciasto albo coś takiego, nie? Także muszę się wziąć na siebie, nawet nie chodzi o schudnięcie, tylko o to, żeby wrócić do swoich ćwiczeń, do moich ćwiczeń, bo jakoś tak się po prostu rozleniwiłam na śmierć pod tym kątem, że nie ćwiczę, niczego nie robię i czuję się z tym źle, ale nie chcę mi się tego zabrać. Także mam takie postanowienie, że póki trochę się nie wezmę za siebie, nie zacznę ćwiczyć i w ogóle, to nie kupuję żadnych szmat po prostu, bo to nie ma żadnego absolutnie sensu. Plus mamy się teraz przeprowadzać w najbliższym czasie do Polski, więc ogarnięcie tego wszystkiego, spakowanie i przewiezienie Uff, to będzie ciężkie. Nakupiłam tych takich wielkich worków, wiecie, których się odsysa powietrze i chcę w to napakować jak najwięcej rzeczy, typu właśnie jakieś futra, jakieś płaszcze, bo to jest olbrzymie, a tak naprawdę nie zajmuje tak wielkiej ilości miejsca, także to muszę... Problem będzie z butami, bo butów mam za przeproszeniem od zajebania totalnie, także to będzie wyzwanie, żeby je przewieźć, ale no, myślę, że póki się nie przeprowadzę do Polski i nie wezmę się trochę za mojego brzucha jeszcze bożonarodzeniowego, to chociaż już Wielkanoc zapasem, to przydałoby mi się nic więcej oprócz właśnie tego. Także <laughs> moje mocne postanowienie niczego nie kupowania póki co. No i co? No i to tyle, jeżeli chodzi o modową zimę. Postaram się też przygotować film z podsumowaniem marca i myślę, że już wejdę w ten tryb. Strasznie fajnie mi się te filmy kręci, strasznie są spoko. Postaram się w następnych też, jak już będę miała trochę lepsze warunki w ogóle, kręcić też jakby stylówki i pokazywać się w tych rzeczach, chociaż jeżeli mam w czymś zdjęcia, to będę oczywiście tutaj zawsze wrzucać te filmy. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Nie chcę też sobie narzucać za dużych wymagań, a potem nie mieć czasu i w ogóle tego nie zrobić. Wolę wrzucić film, dać kilka zdjęć i w przyszłości nad tym popracować, zrobić to jeszcze lepiej. Dajcie mi znać, czy w ogóle Was interesują te filmy, czy to jest takie psu na budę, ale ja po prostu lubię je kręcić i lubię też sobie tak podsumowywać i tak patrzeć na te rzeczy. Także to jest to. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo mocno i cieplutko i do zobaczenia znowu. Pa! Zostaw lajka. Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!